Bomb has been planted. Siemaneczko, z tej strony Saper, naczelny złomiarz tego osiedla. Witam was w moim kąciku zainteresowań. Kurde, podano do stołu, kurde. Jest to komputer, który pani Saperowa zauważyła, idąc do pracy pod jedną z wiat. A dalej to wiadomo, szybki telefon do mnie, ja tam bory na zad i biegnę pod tą wiatę. Byłem dosłownie 10 sekund przed innym złomiarzem, który jak zauważył, że zabieram, no i jeszcze fotografuję tego grata, to widać było w jego oczach takie poczucie straty, aż mi kurde głupio było, nie? No ale capnąłem ten komputer, no bo wiadomo, odcineczek. Jeśli ten złomiarz by mnie oglądał, to masz pan pierwszeństwo, jak będę go rozdawał. Sorry, jeśli będę dzisiaj dukał, ale jest kurde 32 stopnie. A, no i musicie przyznać, że całkiem ładnie prezentuje się ten komputer. Sprzęt widać, że chyba nawet dbany, obudowa zachowała się w dobrym stanie. Na froncie nie będzie tego widać, znajdziemy tylko trochę kurzu oraz, co już widać bardzo dobrze, niepokojące zacieki. Nagrywarka CD, jeszcze z potencjometrem oraz upgrade w postaci nagrywarki DVD. Zachowały się wszystkie zaślepki, stacja dyskietek i miejsce na kolejną, pseudochromowany zestaw LEDów i włączników oraz dwa USB i audio i dziura na Firewire, którego nie ma, podobnie jak nie ma klapki do zamykania tego czegoś. Ciekawostką są te dwa słupki po bokach, ponieważ wmontowane w nie są LEDy, więc jak dysk pracuje, to to tak fajnie miga, a światło rozchodzi się po tych kolumnach. Drobna aktualizacja, LEDy wcale nie są sprzężone z diodą dysku, po prostu wyłączają się i włączają, kiedy pierdolnąć w obudowę. No i w tym miejscu zwykle spędzam za dużo czasu, więc postaram się naprawdę szybko.
Kto by się spodziewał? Zasilacz z wyjść płyty głównej 2 PS2, COM, LPT, 4 USB, Ethernet, podstawowa karta dźwiękowa, w slotach PCI, karta graficzna z wyjściami.
HDMI, DisplayPort, karta z trzema Firewire oraz dodatkowa sieciowa. Komputer mierzy jakieś 43 na jakieś 46 na jakieś 19 cm. A waży, nie wiem, tak z 10 kilo. Nie chce mi się wyciągać tej cholernej wagi, bo korciłoby mnie, żeby zważyć jeszcze siebie. No, patrzcie, co przyszło. Łehe. Pewnie większość z was i tak będzie to wszystko wiedziała, ale przy okazji i tak powiem, LEDów używam adresowalnych, a do ich obsługi ESP8266 z załadowanym oprogramowaniem WLED. Co ciekawe, do sflaszowania WLEDa nie potrzeba żadnych programów, można to zrobić bezpośrednio spod Chroma. Noż kurwa. Od razu też w konfiguratorze ustawień można się połączyć tym ESP do Wi-Fi.
No siemaneczko, witam kolejnego dnia. Wybaczcie, że nie sprawdziłem, czy jebnie przy was, ale od razu jak go właściwie przyniosłem, to już to sprawdziłem, więc wiedziałem, że nie jebnie. A witam was kolejnego dnia, ponieważ wczoraj, oczywiście jak to bywa, rzeczy, które powinny zostać zrobione szybko i prosto, zajęły mi całe popołudnie. Do uruchomienia WLEDa musiałem użyć ESP32 od Kamila, co jest oczywiście strzelaniem z armaty do muchy, bo ma to dwurdzeniowy procesor, więc przy tych diodach się strasznie nudzi, ale niestety ESP8266, które ostatnio kupiłem, okazały się być gównem. Bardzo trudno będzie mi udowodnić, że te akurat sztuki są gównem, ale wszystkie trzy, które kupiłem, nie łączą się z moim Wi-Fi. Mimo że wyłączyłem 5 GHz, a w haśle nie używałem jakichś tam specjalnych znaków. Jest tu jakiś problem, wcześniej miałem takie ESP z ekranem na układzie i to działało super, a te akurat kaszanka. Nawet się zastanawiałem, czy nie zwrócić tego, ale jedno wczoraj już przy okazji upaliłem, bo się wkurzyłem i przestałem być uważny. W każdym razie przez to wszystko widzimy się dopiero kolejnego dnia. Całkiem słonecznego, acz nie tak upalnego jak wczoraj. Zbudowałem temu komputerowi taki ołtarzyk, no bo jak wiadomo, notorycznie brakuje mi tutaj miejsca, ale w sumie na tym kanale może to wszystko tak głupio wyglądać. O komputerze ze śmietnika, kto ci to zrobił, to nie wnika. No więc tak, ogólnie to komputer nie jest w stanie stabilnie przepracować nawet i 15 minut, to znaczy jeśli zostawić go w spokoju, to może, ale jak tylko zaczniemy coś grzebać, to się wywala. Zainstalowany na nim jest Windows XP Pro z dodatkiem Service Pack 2. Poprzednim właścicielem był Patryk. Komputer posiada procesor Celeron o prędkości 1,7 GHz oraz 1 GB RAMu. Kartą graficzną jest Nvidia GeForce FX 5200 z pamięcią graficzną 128 MB. Siedzą tutaj dwa dyski twarde, jeden z nich ma pojemność 4 GB, ogumowany, no taki już widzieliśmy. Zaraz, chrupek, rodzina chrupków to jest. Co?
Rodzina chrupków.
Nie śmiej się ze mnie.
Ja sobie włączę jednak ten film, nie?
A drugi szalonych 2,5 GB. A no i jeszcze zapomniałem wspomnieć, na tych dyskach znajduje się oczywiście masa danych, faktury, adresy i podobne rzeczy. W systemie oprócz antywirusa, który okropnie go spowalnia, Skype, TeamViewer, który cały czas pracuje w tle i jeszcze jakiś inny tam program do zdalnego pulpitu. Ciekawe, czy poprzedni właściciel korzystał z usług hinduskiej profesjonalnej pomocy technicznej. Dobra, tyle byłoby z pierwszych wrażeń, ponieważ karta graficzna ma wyjście DVI, Próbowałem podłączyć graber za pomocą takiej przejściówki z DVI na HDMI, ale niestety nie żre mi to. Fajnie byłoby nagrać BIOS i pokazać to w jakiejś lepszej jakości, ale będzie chujowo jak zwykle. A napędy tym razem puste. BIOS jest całkiem naładowany funkcjami, ciężko mi jest wybrać, o czym powiedzieć, co pominąć, jak zwykle zresztą. To może zrobię tak, że nagram każdy ekran, a potem puszczę go w przyspieszeniu, a może nie, się zobaczy. Memory Hole. Do czego to służy, to możecie mi podpowiedzieć w komentarzach, bo jestem leniwym sukinsynem i nie chce mi się szukać tego w internecie. Pogrzebać możemy w naprawdę wielu opcjach. Gdzieś tutaj była nawet mowa o Windowsie 95 i OS 2, do którego cały czas mam chęć wrócić. Domyślnie wyłączony jest na przykład Smart na dyskach. Kurczę, można siedzieć i grzebać, no. Jest dostęp do ustawień RAMu oraz możliwość podkręcenia proca. <laughs> Nie wiem, wpisałbym coś, ale boję się go trochę upalić. To muszę teraz popsuć trochę ten swój przezajebisty ołtarzyk, bo zaglądamy do środka. Hej! O kurwa, poszło z gruzem. Na obudowie z jakiegoś powodu widać wgnioty, a sam piecyk otwiera się całkiem fajnie. Z tyłu znajdziemy jedną śrubę do wykręcenia, potem złapać trzeba za czapkę, wyłaź i zsunąć ją w kierunku, no, do tyłu. Ta, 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 ta. Cóż my tu mamy? Oprócz kilku zdechłych pająków to nie ma tutaj źle. Kurz występujący w obudowie jest raczej suchy. Jest lekki pierdolnik, ale w tych starych komputerach z tymi obleśnymi taśmami, no to już tak było. Taśmy może i obleśne, ale podoba mi się taka koncepcja, że robiono coś, żeby działało, a nie wyglądało. Powiedział saper, który sra ledami po całym kąciku zainteresowań. Od czego by tu zacząć? Wiem.
Bomb has been planted.
Zasilacz marki Codegen ma 300 watów. Wkrętareczka. Kiedyś dostałem taki komentarz. Ej, saper, co się brandzlujesz tą wkrętarką, coś tam, coś tam. Wiecie jak to jest. Nie żywię urazy. Tak naprawdę to nie chcę tego pamiętać, tylko to nie ja, a mój głupi mózg zdecydował, że będę to pamiętał. W każdym razie, brandzlowanko wkrętareczką. Na czym to ja? A więc zasilacz posiada 20-pinowe złącze ATX. Znalazła się tutaj również wtyczka AT, 4-pinowa do procesora i kilka moleksów. Oraz to takie do stacji dyskietek. Jego waga... Taka se, za to kurzu sporo.
Naprawdę trzeba tu będzie wjechać odkurzaczem. Karty rozszerzeń, co fajne, nie mają żadnych śrubek, tylko jakieś takie... Kurwa, no jak cię ruszyć? A w ten sposób. Trzeba ścisnąć i wtedy jedzie. Warto wspomnieć, że znajduje się tutaj komplet śledzi, co jest bardzo miłe i jest to sytuacja dość unikalna. A więc oto komplet kart, który się w kompie znajdował. Firewire ma wtyczkę Molex do jakiegoś dodatkowego zasilania. Nie no kurde, muszę wreszcie ogarnąć jakieś urządzenie, które wykorzystuje to Firewire. Płyta główna HTCPU Support. Nie no, żartuję, jestem debilem, ale nie aż tak. L4VXA2 w rewizji pierwszej. Producent... Nie wiem. Co znajdziemy na płycie? Kontroler stacji dyskietek, IDE, AGP, PCI, odwrócone PCI, dwa USB do frontowego panelu, złącze CD audio. Płyta jak płyta, zawsze za dużo czasu im poświęcam. Na każdej jest praktycznie to samo. W slotach na pamięć znajdowały się dwie kości po 512 MB typu DDR marki Elixir. Już kiedyś żartowałem, że jak Elixir, to pewnie Wiedźmin dobrze wychodził. Sprzęt jak widać za często to nieczyszczony, pod tym całkiem fajnym, ale znanym nam już chłodzeniem. Znanym, a nadal nie umiem go otworzyć. O kurwa, tu nie ma pasty w ogóle. Gdzie jest pasta? Ciekły metal? Coś mi się wydaje, że bardziej ten taki srebrny psikacz dla koni. Jak się gdzieś tam obetrą, to się konie psika takim, ogólnie zwierzęta. To jakieś gówno <laughs> jest. W ogóle tu jak pięknie zarosło. Mniam. No dobra, w każdym razie pod tym chłodzeniem siedzi Celeron 1.7. Oczywiście nie ma jakiegoś konkretnego oznaczenia, no chyba że miałbym przeczytać te 10 cyfr i liter. Nieważne, a socket to 478. Będzie coś widać? Gówno będzie widać. Ta płyta ma naprawdę ładny kolor. Każdy z napędów posiada komplet śrubek. LEDy w tych podświetlanych kolumnach znajdują się i na dole, i u góry. Dlaczego nie działają perfekcyjnie, nie mam pojęcia, ale tak szczerze mówiąc, tym razem mam to w dupie. Idę po odkurzacz, szybko to ogarnę i składam to z powrotem. No siemaneczko, witam kilka dni później, jest już sobota. Nie chciało mi się nagrywać, powiecie. Otóż całe 2 dni siedziałem i rozwiązywałem przy tej puszce jakieś problemy. Pierdoły, ale czasochłonne. Po kolei, przede wszystkim z grubsza posprzątałem i wyczyściłem w tej obudowie. Zmyłem te zmazy z frontu. Ktoś miał specyficzną relację z tym komputerem bez kitu. Tymczasowo zastąpiłem tego złotego GeForce'a kartą ze złączem HDMI marki ROX. Karta, co dziwne, ponieważ niepokojąco się grzeje, nie posiada aktywnego chłodzenia. Planowałem użyć jej do przechwytywania co ciekawszych sytuacji na ekranie. Niestety powoduje ona jakieś dziwne problemy, na przykład brak przyspieszenia teksturowania AGP, chociaż tutaj być może nakombinowałem za bardzo ze sterownikami. Nieważne, powróciłem do oryginalnej złotej karty arabskiego szejka. No jak tam? Komentarz już napisany? Oczywiście wiem, że ta karta nie jest marki ROX. Znaczek ROX sugeruje zgodność z unijną dyrektywą o stosowaniu różnych substancji w sprzęcie elektronicznym, między innymi ołowiu. A grafika ta to ATI Radeon HD 3450. Do komputera dodałem też kieszeń na dysk, dawno temu przytargałem ją z wiaty i miałem użyć w warsztatowym, ale w tej konfiguracji i tak by się nie zmieściła. Niestety i ona powoduje problemy, dysk albo nie jest wykrywany, albo się w losowych momentach rozłącza. Przy okazji dwa chrupki zamieniłem na jedną 160, żeby nie pitolić się z małą powierzchnią. Te, co tu siedziały, pójdą po prostu do starszych złomków. Korzystając z okazji, próbowałem też odblokować dysk Polsatu, bo na elektrodzie polecają wziąć taką przejściówkę z IDE na SATA, zbotować DOSa i uruchomić specjalny program. Zadziałanie tego programu zależy od sprzętu, trzeba po prostu trafić na odpowiednią konfigurację. Tym razem się nie udało, ale będę próbował na innych gratach. No i wreszcie zająłem się systemami operacyjnymi. Kurwa, systemy operacyjne na złomie. Wyobrażałem sobie zrobienie filmu o tym komputerze jako szybką robotę. Stawiam puchę, nagrywam, montuję, publikuję. Mało tego, miałem nadzieję zrobić w tym tygodniu dwa filmy, żeby w następnym móc zrobić sobie wolne. No, a jest sobota, a ja dopiero to nagrywam. Jak to jest, że mając przygotowane absolutnie wszystko, płyty CD, pendrive'y, przejściówki, kurde dyskietki, a nawet dyski twarde, nic, ale to absolutnie nic nie jest kurwa szybciej. A co do zarządzania kablami w tej puszce, to mi się nie chciało, jak się ją zamknie, to przecież nie będzie widać. Próbowałem też podkręcić proca, klikając jakieś losowe opcje w biosie, na zasadzie a chuj, pierdolniem, najwyżej się spali. Otóż okazuje się, że mnożnik można sobie ustawiać, ale po restarcie i tak wraca na 10. Oczywiście absolutnie gówno o tym wiem, dlatego bardzo przydała się wasza pomoc na Discordzie. Szczególnie dziękuję MJD, który podesłał mi kilka wskazówek. Żeby wykazać jakieś różnice między niepodkręconym a podkręconym procesorem, wymyśliłem, że zainstaluję tego do pożygu już na kanale XPK i jakiś benchmark. Padło na Cinebencha R11.5, który początkowo się nie uruchamiał z powodu wspomnianego problemu z kartą graficzną. No kurwa. To właśnie wtedy powróciłem do tej złotej karty od arabskiego szejka. To do zobaczenia za rok albo dwa. A więc niepodkręcony Celeron przy taktowaniu 1,7 GHz uzyskuje w Cinebenchu R11.5 16 setnych punkta. Ostatnio jak zapuściłem ten benchmark, to było 17 setnych punkta. Nie mam zielonego pojęcia, co tutaj odpierdalam. Zegar RAM przestawiłem z auto na 100 MHz, FSB na 126 i jeszcze wyłączyłem jedną z opcji podpowiedzianą mi przez MJD. I to wreszcie zadziałało. Na pałę podniosłem również napięcia. Wy pewnie tego nie usłyszycie, ale cewy zaczęły ładnie piszczeć. Komputer w tej konfiguracji uzyskuje 2,14 GHz i działa stabilnie. A więc czas na kolejny test Cinebencha. No i wynik to 20 setnych punkta. I ponownie poprzednim razem było to 21 setnych punkta. Nie wiem, zmęczył się i nie chce mu się robić, czy jaka cholera? No siemaneczko, witam kolejnego dnia. Kurde, muszę przyznać, że w tym tygodniu to mi nie poszło jednak. Jest niedziela. Dobra, palmy tego dziada. No dobra, to jak już mamy tego XPK tutaj, to widz przedstawiający się jako
16, 10 626.
podesłał mi jakiś czas temu maila o treści. Siema, piszę tego maila tylko po to, żeby przesłać ci pewien program z Service Packiem 4 dodającym fajne funkcje do XPK. Uwaga, program działa tylko na Windows XP. Postscriptum, jeśli czytasz tego maila na odcinku, to powiedz, że pozdrawiam ciebie, panią saperową i widzów. Dziękujemy ci uprzejmie, również pozdrawiamy. Dobra, mamy tutaj jakąś paczkę, która nazywa się rep.zip. Prawdę mówiąc, to boję się to otwierać, ale komputer ze śmietnika, na dodatek niepodłączony do internetu, będzie dobrą platformą, żeby sprawdzić zawartość tej paczki. Nie wiem, czy dobrze zrozumiałem to SP4. Powinno to być Service Packiem 4, a plik ma rozmiar 1,68 KB. Pewnie jakiś skrypt w tym będzie. Nie no, słuchaj, 16 teen
16, 10 626.
to jest na poziomie wciśnij Alt i F4, ale dobra próba. To może, żeby nie było tak samo jak zawsze, warto byłoby doinstalować do tego XPK jakiś motyw. Pobrałem tutaj dwa motywy. Jednym z nich jest motyw o nazwie Royal, pochodzący z Windowsa XP w wydaniu Media Center. Od razu inaczej, co nie? Mam jeszcze motyw z Windowsa Embedded, który też wcale nie był jakoś zły. Te motywy wyglądają nieco nowocześniej niż standardowe, chociaż mogę odnosić takie wrażenie z tego powodu, że domyślny motyw mi się po prostu opatrzył, dlatego każda nowość będzie wyglądać ciekawie. Chociaż moim ulubionym jest i tak motyw Zoom, który no raczej nie pochodzi od Microsoftu, ale za to całkiem fajnie wygląda. Jakoś tak ostatnio na kanale aren.eu zobaczyłem taką grę. Nazywa się Robin Chuj Legenda Sherwood.
Jestem dla ciebie zbyt silny.
Jest to gra, która dała początek serii skradanek, między innymi Desperados, które naprawdę bardzo lubię. Kiepsko w to gram, ale świetne gry ogólnie. No i chyba trochę utknąłem zaraz po samym starcie, bo wpakowałem się na strażnika i ta walka się nie kończy. W każdym razie w rozdzielczości 1024 na 768 gra na tym komputerze uzyskuje jakieś 20 klatek. No kurde, ale jak oddalimy widok, to jest 15 klatek. W tego typu grze nawet jakoś nie bardzo to przeszkadza. No ale ewidentnie trzeba byłoby użyć tutaj trochę niższej rozdzielczości. Cóż, no Robin Chuj, legenda Sherwood, całkiem ładnie wygląda, nie powiem. Kurde, czy ja tutaj słyszałem lektora, no jak mu było? Nie Metro, tylko ze Stalkera. Okej, dobra, kurwa, spieprzyłem tutorial, nie?
Zasmakuj tego!
Robin chuju.
Bandyto!
<laughs> Okej.
Nie cnoto!
Nie cnoto, niech cię sępy pożrą. Dobre teksty, dobre, dobre. O kurde, ścieżkę można serysować. Powiedz, że ten Robin chuj rozłoży całą tą bandę. No niestety. Kurwa, zginąłem w tutorialu. Ogólnie to ja tak narzekam, że XP i że nuda już i że wielokrotnie powtarzany, chociaż system ten wciąż jest podatnym gruntem do zabawy po prostu. Na przykład ostatnio dostałem też maila od widza o niku Osobowość Realistyczna, którego to maila przy okazji umieściłem na swoim blogu, do którego link jest w opisie. Osobowość Realistyczna podesłał naprawdę sporo linków, pomysłów do rzeczy, które można sprawdzać na starych gratach. Na przykład lista lekkich stron do testowania starych przeglądarek, systemy operacyjne warte wypróbowania, przeglądarki. Ja ze swojej strony no będę tą listę uzupełniał o kolejne rzeczy, poprawiał błędy, których tutaj narobiłem z linkami i zrobię też kilka stron, na których to będzie wszystko wylistowane. Ogólnie Blogspot jest w miarę lekki, więc na tych niektórych starych trupach powinien działać jeszcze. Przy okazji polecam też jeszcze Stare Pro, z którego to portalu można też pobrać sporo oprogramowania i no działa ta strona na gratach jako tako. Już pierwszy link w tym poście jest całkiem niezłą ciekawostką, ponieważ prowadzi do strony, która jest niejako wyszukiwarką stron na Internet Archive, czy jak to przeczytać. Przy okazji wybiorę sobie jeszcze lżejszą stronę. Oczywiście, że internet działa tutaj jak gówno, no ale coś tam działa. Na przykład weźmę sobie tlen.pl z 2000, nie wiem, 5 roku. Tlen.pl to jest chyba dzisiejszy Onet. Pierwsze skrzynki mailowe, które zakładałem, właśnie zakładałem na Tlenie. Potem to się chyba nazywało O2, no a teraz jest Onetem, o ile niczego nie chrzanię. Zobaczcie tutaj. Każdy użytkownik komunikatora tlen.pl otrzymuje darmowe konto e-mail o pojemności 1 GB, czyli 1024 MB. I wykrzyknik. No kurwa, bez jaj. A, no i popularne jeszcze były te pokoje czatowe. No one pewnie funkcjonują jeszcze do tej pory. 62 426 osób z kamerkami. W Mozilli 52.9 czy 59.2. Nigdy nie mogę tego spamiętać do cholery jasnej. Niektóre lżejsze strony wciąż działają. Tak to można podsumować. No ale tak w ogóle to przeglądanie internetu tutaj jest po prostu mordęgą. Jezu, dawno powinniśmy zapomnieć o próbach podłączania tego do internetu. Spoko, że się da, ale na cholerę się w ogóle z tym męczyć. To nie do takiej zabawy są te złomy już teraz. Ja pierdolę.
Przeglądarka wyłączając się, się wypierdoliła. To jest taka różnica jak między zejściem ze schodów a spadnięciem ze schodów. Sam system pracuje w miarę responsywnie. Oczywiście standardowo dysk twardy powoduje spowolnienia. Często wspominacie, że mógłbym pakować do tych komputerów dyski SSD. Prawda jest taka, że wszystkie, które miałem, wykorzystałem w miejscach, w których bardziej się przydają, a z drugiej też strony lubię to takie doświadczanie tych komputerów jest pełniejsze, jeśli zastosuje się dysk z epoki, no. A tam pierdolisz, saper, pakuj tego SSD-ka tam. Nie mam, kiedyś kupię parę sztuk takich mniejszych, starszych. A więc na tym złomku ze śmietnika zainstalowałem również Psychos. Tak każe twórca wymawiać, Psychos. Nie było to łatwe z powodu problemów z dyskami, nie było to też szybkie, na dodatek, no wypierdoliło się na ryj. Ale nie powiem, że to źle. Jest niedziela, ten film mi nie poszedł, chcę go już kurwa skończyć, więc nawet dobrze, że się wypierdolił. Kilka krótkich słów na podsumowanie. Jak za friko, zajebisty sprzęt, zajebista zabawka. Tym razem nie było nasrane do środka, ani nie leżały w nim żadne kartofle. Z jednej strony szkoda, z drugiej miałem mniej roboty. Tak jak wspominałem, Windows XP wciąż ma potencjał, żeby się nim bawić, mimo moich narzekań. Lubię do niego wracać, kurwa no, lubię ten system. Sorry, że nie było zbyt ambitnie, że nie było zbyt merytorycznie i że tak naprawdę nie za wiele na tym kompie zrobiłem. Będą ku temu jeszcze okazje. Dziękuję za oglądanie. Mówił dla was Saper. Pozdrawiam. Cześć. A i wiecie co? Miałem w nim usmażyć kiełbę. Miałem taki pomysł, że tutaj wieszam, tu ognisko i się smaży kiełba. Tylko wiecie co? Kurwa, zapomniałem i zeżarłem ostatnio. O komputerze ze śmietnika. Kto ci to zrobił, to nie wnikam. Kto ci to zrobił, to nie wnikam.